Wczoraj podpisano umowę o dofinansowanie utworzenia linii autobusowej na trasie Rymań-Kołobrzeg. Jest to duży krok w stronę likwidacji wykluczenia komunikacyjnego, z którym od lat mierzyli się mieszkańcy gmin Rymań i Siemyśl.
Jest to realizacja zadania związanego z wykluczeniem transportowym mieszkańców powiatu kołobrzeskiego. Jest to wspólna inicjatywa zarówno starostwa powiatowego, jak też wójtów gmin, wójta Mirosława Terleckiego, wójta gminy Rymań, wójta Marka Dołkowskiego, wójta gminy Siemyśl i oczywiście wojewody, który, który w ramach swoich kompetencji współfinansuje to zadanie.
czterdzieści jeden milionów złotych z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg na dwa tysiące dwudziesty szósty rok dla województwa zachodniopomorskiego. To oczywiście środki, które będą wykorzystane na wykluczenie komunikacyjne, a właściwie na walkę z wykluczeniem komunikacyjnym. My doskonale zdajemy sobie sprawę, jak to są ważne połączenia, bo dzięki tym połączeniom mieszkańcy mogą dojechać do szpitala, do szkoły, do pracy, do większych ośrodków po to, żeby zrobić zakupy, a więc dojeżdżają wszędzie tam, gdzie potrzebują załatwić ważne sprawy życia codziennego.
Co ważne, wójtowie gminy Rymań oraz gminy Siemyśl wyrazili wolę udziału w pokryciu dziesięć procent kosztów utworzenia przedmiotowej linii w formie dotacji celowych.
Cieszę się, że ta synergia i współpraca pomiędzy powiatem a gminami powiatu kołobrzeskiego rozwija się w kierunku bardzo pozytywnym. Dziękuję Mirku, dziękuję Marku za, za to, że współuczestniczycie w tym projekcie.
Taka sytuacja już ma miejsce ponad trzy lata. Otóż trzy, trzy sołectwa w gminie Rymań zostały już całkowicie wykluczone. Chociażby sołectwo Starlin, sołectwo Kinowo, sołectwo Jarkowo, później oczywiście kolejne sołectwa w gminie Siemyśl. Ludzie nie mieli możliwości dojazdu do pracy, do szkoły, tutaj do Kołobrzegu, więc ten temat naprawdę nas bardzo bolał. I cieszę się niezmiernie, że po trzech latach udało się, ponieważ przewoźnik, który świadczył nam tamte usługi, twierdził zawsze, że to jest nierentowne, że jest za mało ludzi i po prostu się wycofał. I od trzech lat niestety ci mieszkańcy byli w jakiś sposób pozbawieni dostępu do Kołobrzegu.
Nowa linia ruszy drugiego marca.